Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na haul, ale to nie będzie taki zwykły haul. Mamy tutaj La Manię 303 Avenue Gucci. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Jak wiecie, ja bardzo lubię La Manię i 303 Avenue, to są jedne z moich ulubionych polskich firm, nie tylko, bo też lubię Murmua i inne. Natomiast jeżeli szukam jakiejś fajnej sukienki na wesele, na randkę, na wielkie wyjście, to zawsze znajdę coś w La Manii. Uwielbiam od nich sukienki i one są takie ponadczasowe, z takim pazurem. Krawiectwo tam jest rewelacyjne. Nigdy jeszcze nie kupiłam tych sukienek tam w pełnej cenie. Zawsze trafiam na jakąś promocję, a to wyprzedaż, a to jakiś kod zniżkowy. No trzeba po prostu to śledzić. Ja kupuję online od nich rzeczy. Najczęściej jedną mam taką sukienkę, którą Wam pokażę, to kupiłam nawet z Basią, Call Me Blondie i to była moja pierwsza sukienka z La Manii, natomiast teraz znalazłam coś, co mi się niezwykle spodobało i stwierdziłam, że muszę to mieć, spróbować, no i ewentualnie zawsze można zwrócić. A jeżeli chodzi o 303 Avenue, to bardzo lubię tam rzeczy, ale one są casualowe. Nie znalazłabym tam sukienki na wesele, nie tylko właśnie taką na co dzień. Mam od nich dość sporo sukienek, mam też jakieś marynarki, mają fajne materiały, to krawiectwo też jest super, ale tak jak mówię, te sukienki z La Manii są, powiedziałabym, takie na wielkie wyjścia, znaczy nie tylko, bo tam są też takie codzienne. 303 Avenue ma dużo casualowych rzeczy. Dzisiaj na przykład mam sukienkę od nich, ona może teraz jest zarzucona i nie oddaje tak bardzo tego swojego wdzięku, natomiast świetnie wygląda ze skórzaną kurtką i ciężkimi butami. Często też się mnie pytacie, jak mam tą sukienkę, co to za bluzka, to jest właśnie sukienka i ta jej lekkość w połączeniu z ciężkimi butami i skórzaną kurtką wygląda rewelacyjnie. To może sobie zacznijmy od 303 Avenue, bo tutaj, słuchajcie, pierwszy raz zamówiłam sobie jeansy. Oni już się zapowiadali jakiś czas temu, bo ja ich śledzę też na Instagramie, że będą wprowadzali jeansy, ale te prototypy jakoś tam nie skradły ich serca, więc szukali, szukali, aż w końcu się udało. Tak to przychodzi w takim woreczku. W środku mamy też ewentualnie do zwrotu etykietę i te jeansy mi się spodobały od razu. Przede wszystkim spodobał mi się kolor. Zastanawiałam się, jak z krojem i jaki wybrać rozmiar. Tam jest wszystko opisane. Ja sobie wzięłam 36, ponieważ te jeansy to jest 100% bawełna. Nie ma tutaj żadnego elastanu, stąd pomyślałam, że 36 będzie się dobrze prezentować. Jak wiecie, ja od jakiegoś czasu już szukam jeansów. Zamówiłam sobie nawet z Zalando, ale to nie było to, coś tam nie pasowało i pomyślałam, że spróbuję. I to też, tak jak mówię, zawsze można zwrócić. Kolor jest obłędny. Z tyłu ma metkę. Tutaj też, jak możecie zauważyć. I ten jeans jest bardzo, bardzo cienki, więc łatwo będzie go też wystylizować. Ja nie lubię takich spodni sztywnych. Nie lubię, kiedy jest za dużo materiału, bo ja się osobiście czuję dość ciężko, a to jest naprawdę Dobry produkt, to zobaczymy, jak będzie leżał, no bo to jest najważniejsze. I to, co mi się też podoba, to to, że te spodnie nie są bardzo długie, więc myślę, że będą świetnie wyglądały na wyższych dziewczynach, bo mi się to osobiście najbardziej podoba, kiedy te jeansy nie są takie długie, a 7 ósmych. Zobaczymy, przymierzymy. Wygląda to wszystko tak, jak powinno. No idealnie. Idealnie. Nie ma tutaj żadnych przetarć, rozjaśniań. Nie podoba mi się to nigdy. Jest taki bleaching, nie wiem, jak to nazwać. Na pierwszy rzut oka myślę, że one wyglądają świetnie. Świetnie, tak jak powinny wyglądać. No i plus za woreczek. Można sobie tutaj zawsze coś schować, przechować. Teraz przechodzimy do La Manii. Sukienka, której jestem niezwykle ciekawa na żywo. Ona uważam, że jest idealna właśnie tak na co dzień i od święta. Może się Wam wydawać, że ta sukienka będzie zbyt elegancka na co dzień, ale ja myślę, że fajnie ją wystylizować z jakimiś tam trampkami. Zobaczmy, że mi się to udało otworzyć tak, bez nożyczek. Uuu, pięknie zapakowane czerwoną kokardką. Akurat tej sukienki na stronie nie było, więc wiem, że oni sprowadzali mi tą sukienkę z jakiegoś butiku. Prawdopodobnie z Moliera, bo na Moliera też jest La Mania. Kiedyś była w Galerii Mokotów. Zobaczcie, wygląda obłędnie. W ogóle jak dotykam ją, to mi się niezwykle podoba. Jest śliczna. I tak jak mówię, to jest świetna sukienka również na wesele, ale nie tylko. Na jakiś koktajl party, na jakąś rodzinną imprezę. Ja bym powiedziała naprawdę, że też do jakichś trampek fajnych można ją wystylizować idealnie, do balerin, nie tylko, no nie każdy lubi baleriny, wiem o tym. Natomiast nie tylko do obcasów i ona tutaj też ma troczki, więc można mocniej sobie podkreślić talię. To zaraz Wam wszystko pokażę, bo sobie zmierzymy te rzeczy. Ja ją założę do szpilek. Idealnie jest wykonana, krawiectwo super, ma takie boróweczki, więc nie jest czarna, taka stricte czarna, ale ma jakiś wzorek na sobie. Ja sobie wzięłam 36, zastanawiałam się nad 34, ale pomyślałam, że w sumie czemu by nie. No zawsze tak jak mówię, można to zwrócić. No i te sukienki są rzeczywiście ponadczasowe, bo ta sukienka będzie no spokojnie też wpisywała się w trendy, kiedy moje dzieci będą Starsza. Jakość tych ubrań jest rewelacyjna, bo ja te wszystkie rzeczy piorę i one są jak nowe. Ja też mam taką taktykę, że jak coś mi się spodoba bardzo, to to kupuję. Tak jak w przypadku tej sukienki. Nie mam żadnego eventu, czy tam żadnej takiej rodzinnej uroczystości wesela, żeby założyć tą sukienkę, ale wiem, że kiedy będę miała, to już w szafie będzie czekała na mnie wyjątkowa sukienka. Te sukienki znikają. Więc na przykład dla mnie to jest ważne, bo nikt nie będzie miał takiej sukienki. I skusiłam się pierwszy raz na coś z La Manii casualowego, a mianowicie spodnie dresowe. Chciałam też bluzę do tego sobie dokupić, ale nie było już bluz w moim rozmiarze. Czekam, bo akurat te bluzy są w stałej kolekcji, tym bardziej, że jest to kolor czarny, ja wiem, ale ja bardzo lubię kolor czarny. I pomyślałam, że zobaczę, jak to wygląda. Jakość jest rzeczywiście świetna. To nie jest haft, to jest taka jakby naklejka. Wygląda to ładnie, tak też dyskretnie. Są ściągacze. Te ściągacze nie są takie mocne, bo ja tą przesyłkę akurat wcześniej otworzyłam, żeby zobaczyć, że się nie mogłam doczekać tej jakości tych dresów. Nie są takie mocne, więc sobie można je podwinąć. Będą idealne, myślę, dla wyższych dziewczyn, bo no ja jestem trochę niska. No ale to wszystko wyjdzie w praniu. Zobaczymy, jak zrobimy, mierzymy. Jeszcze jedna rzecz, kupiłam sobie okulary, które mi się spodobały i były na promocji. Pomyślałam, czemu by nie? Ale nie jestem przekonana co do tych okularów, bo wszystko trzeba przymierzyć, wiecie jak to jest zamawiając online. Natomiast tak już tutaj przygotowałam, żeby nie było w kartonie. Chusteczkę do wytarcia. Mamy też takie etui aksamitne i opakowanie. No i okularki. Są dość nietypowe, ponieważ z jednej strony mamy taki blok kolorystyczny czarno-czerwony, z drugiej czarno-zielony. Charakterystyczne logo. I zobaczymy, ponieważ to jest rozmiar 51. Ja się nie znam zupełnie na tych rozmiarach, natomiast mam takie jedne okulary z DVF, Diane von Furstenberg, i wydaje mi się, że to jest rozmiar 55, tak myślę. Bardzo je lubię i one są takie, powiedziałabym, ciemnobrązowe, więc szukałam czarnych, no ale z tymi okularami, tak jak możecie zauważyć, na żywo nie zawsze jest tak jak na stronie i no, nie każdy wygląda w nich tak dobrze, więc musiałabym się przejrzeć jeszcze w lustrze, bo na razie widzę się tylko w podglądzie. Natomiast one mi się podobają. Powiedziałabym, że są takie dość mocno klasyczne, z takim małym twistem, czyli coś, czego ja szukam. Do tego mam opakowanie. Ja też tak okularów nie psuję za bardzo. Uważam na nie, chociaż wiecie jak to jest. Nie psujesz okularów, a jak masz jakieś takie lepsze, to czasami się <laughs> okazuje, że zaraz coś się z nimi stanie. No mam nadzieję, że nie, bo ja pilnuję swoich rzeczy i raczej mi się coś takiego nie przytrafia. Rozmiar jest ok.
51. Dla mnie jest w porządku ten rozmiar. Wiem, że był tylko taki jeden rozmiar dostępny. Może też dlatego one były w promocji. Także to są moje szalone zakupy. I co? Myślę, że czas namierzymy. Zaczniemy sobie, myślę, że od tych jeansów, bo jestem ich bardzo ciekawa. Potem spodnie i na końcu ta przepiękna sukienka. Jestem, kochani, w jeansach. Pasują idealnie. Muszę Wam powiedzieć, że w sumie dobrze, że wzięłam 36. Tutaj jeszcze mi ta metka weszła do środka. Długość dla mnie jest osobiście najlepsza, jaką sobie mogłam tylko wyobrazić. To nie są takie spodnie rurki, bo wiem, że wiele dziewczyn lubi zwężane. Ja kiedyś też nosiłam zwężane tylko, ale teraz już odchodzę od tego, jakoś nie wiem, co się stało. Jednak lepiej się czuję z taką nogawką prostą. Powiedziałabym, że tutaj leży idealnie, przez to, że ten jeans jest cienki, czuję się w nim bardzo dobrze, bardzo dziewczęco. Z tyłu też. Tutaj mi trochę odstaje. Pewnie gdybym wzięła 34, to by mi tak bardzo nie odstawało, byłoby mocniej dopasowane. Natomiast ja uważam, że nie ma takiej potrzeby, żebym wymieniała, bo tutaj wszystko leży ok. One są delikatnie tutaj trochę może no luźne, ale nie aż tak luźne. No ja się w nich dobrze czuję. Uważam, że one są akurat dopasowane bardzo dobrze. I każdy lubi taką długość, ale jeżeli jesteście wyższe, to myślę, że oczywiście to też zależy, jaki będziecie mieć rozmiar. Natomiast one będą dla Was ciut krótsze i wtedy myślę, że wyglądają świetnie. Na przykład tutaj można tak delikatnie podwinąć je do trampek, do botków, no do kozaków może niespecjalnie, bo uważam, że do kozaków najlepiej wyglądają. Jeżeli chcecie sobie oczywiście wsadzić te spodnie do kozaka, to najlepiej to będzie wyglądało jednak przy zwężanych spodniach. Natomiast do botków, do trampek, do jakichś klapek, sandałków uważam, że to się prezentuje rewelacyjnie. No i też ten cienki jeans to wygrywa moim zdaniem. Ja oczywiście się też będę musiała przejrzeć, wiadomo, w lustrze i tam jakoś dopasować sobie różne stylówki, różne swetry i tak dalej, jak to będzie wyglądać, ale to myślę, że to jest najważniejsze. Czuję się w nich bardzo dziewczęco, bardzo komfortowo, wygodnie, no i one mi się naprawdę podobają. Także ocencie same. Wiem, że są wiele rozmiarów. Musicie sobie zerknąć, mogę Wam zostawić linka, jak będziecie mieli ochotę i sobie zobaczycie. Spodnie dresowe i cały czas ten sam top. Ja sobie wzięłam z tych spodni 36 i myślę, że powinnam wziąć 34. One są według mnie delikatnie za duże. Tutaj też mi się robi taka buła. Oczywiście wiele dziewczyn nosi te spodnie do super krótkiego topu. Takiego. I Do tego, nie wiem, jakaś marynarka czy tam kurtka. Ja bym się nie odważyła <laughs> chyba tak wyjść, ale wiem, że wiele dziewczyn tak chodzi. Jednak mi się wtedy nie do końca chyba to podoba, szczerze mówiąc, i nie wiem, czy ich nie oddam, bo zastanawiałam się nad tą bluzą, ale też chciałam zobaczyć. Jakość jest super, wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze i też jest to mocno dyskretne, co lubię, ale za duże, więc albo sobie wymienię, jak sobie na przykład tak bym wzięła, albo sobie wymienię na rozmiar mniejszy, albo może wezmę inny rodzaj, bo wiem, że tam też są takie krótkie spodnie dresowe. To wszystko zależy od tego, czego szukacie. Natomiast wiele osób wygląda w tym świetnie. Można też leginsy sobie do tego dobrać do bluz zamiast spodni dresowych, więc to wszystko zależy od Waszych upodobań i jakichś tam potrzeb. Jednak jakość jest super, wygląda to bardzo fajnie, jeżeli byłby dopasowany rozmiar, bo moim zdaniem zwyczajnie tutaj jest rozmiar za duży. Oczywiście nie każdy lubi takie dopasowane, niektórzy wolą luźniejsze i jak najbardziej ja to rozumiem, ale ja uważam, że dla mnie 34. Tym, kochani, założyłam do tej sukienki wysokie szpilki. Bardzo mi się ona podoba. Jedyny problem, jaki miałam z nią, to żeby ją zapiąć, bo akurat nie miałam nikogo do pomocy, ale sobie spokojnie poradziłam. Tak jak Wam wspominałam wcześniej, można tutaj ją bardziej sobie dopasować. Na przykład na takiej zasadzie spuścić te troczki lub obwiązać mocniej. O, po prostu ta sukienka przepiękna, jest świetnie wykonana, to krawiectwo jest rewelacyjne. Ja nie za bardzo lubię sukienki z bufkami i w ogóle bluzki, a tutaj to sprawdza się świetnie, bo tak jak Wam już powiedziałam wcześniej, krawiectwo to jest klucz. I ta sukienka moim zdaniem ma idealny rozmiar, ma idealny kolor, jest fenomenalnie wykonana, to podkreślam zawsze, jak właśnie widzę te sukienki z La Manii. Bałam się trochę o ten przód, ale to przez to, że jest tak świetnie uszyte, nie przeszkadza, więc sukienka na pewno ze mną zostaje. Jeszcze się muszę przejrzeć oczywiście w lustrze, bo na razie widzę się z daleka w podglądzie, ale bardzo ładnie to wygląda. Podoba mi się ten wzór, podoba mi się kolor, że to nie jest takie całe czarne, tylko jakieś przełamanie. Wiem, że jest dość sporo tych sukienek, są też takie z dekoltami V, czerwone, zielone były, te czarne z borówkami, były również jasne, niebieskie, tylko że te sukienki znikają, więc musicie się z tym liczyć, że najlepiej, jeżeli Wam się coś podoba, to sobie ją zamówić, bo zawsze możecie zwrócić. To wykonanie, jeszcze z bliska chciałam Wam pokazać, ja wiem, że ja tak podkreślam to wykonanie, ale słuchajcie, naprawdę to jest niesamowite.
Zawsze. Tym bardziej, że ja naprawdę mam te sukienki, noszę, piorę, nic się z nimi nie dzieje, właśnie zaraz Wam pokażę. Jestem, kochani, bo tak <laughs> mówię o tych sukienkach, a jeszcze ich nie widzieliście, przynajmniej w tym filmie. To jest sukienka jeansowa z La Manii, którą kupiłam jako pierwszą. To był mój pierwszy zakup, jeszcze w butiku w Galerii Mokotów i kupiłam tą sukienkę z Basią. Bardzo mi się ta sukienka podoba, jest tak totalnie ponadczasowa. Właśnie tak się zastanawiam, jaki to jest rozmiar. Albo 36, albo 34. I ja tej sukienki prawie że w ogóle nie muszę prasować. Ona jest taka idealna. Tutaj ma ściągacz i tą sukienkę najczęściej noszę w bardziej sportowym wydaniu. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie ją założyć do obcasów, możecie założyć do niej marynarkę na przykład, więc to też fajnie wygląda, możecie na to założyć sweter, kardigan i tak dalej. Ja uważam, że ta sukienka jest tak piękna, tak klasyczna i ponadczasowa i ten kolor jeansu jest po prostu najlepszy, bo macie milion kolorów jeansów, ale ten kolor właśnie mi idealnie odpowiada. Ja się też na początku bałam, że ona ma złoty guzik, ja raczej noszę srebro, ale jest rewelacyjna. No, taka jak powinna być. I cieszę się, że mam taką sukienkę w szafie. Ona też ma kieszenie, więc pasuje mi do wielu rzeczy i ją kocham. Nic mi się z nią nie stało, ona się nie rozeszła, nie zwęziła, nie skurczyła i mam ją w szafie. Myślę, że spokojnie z 5 lat, może 6 lat i wygląda jak nowa i ja jej w ogóle nie prasowałam, od razu chcę Wam to zaznaczyć, bo ona może wygląda, chociaż jak ktoś ma bzika na punkcie prasowania, może nie do końca, ale ja jej nie prasowałam i ona wygląda idealnie, jest po praniu. A druga sukienka, którą od nich mam, to jest ta sukienka, w której byłam na weselu u Basi. Jest rewelacyjnie wykonana, <laughs> znowu się powtórzę, ale dziewczyny, leży bombowo. No to krawiectwo jest doskonałe. Jest taką sukienką, w której się czujemy bezpiecznie, bo ja na przykład nie lubię takich sukienek, w których jak się schylam, to zaraz się boję, że może coś mi wyjdzie, coś ten. Ale ta długość jest tak przemyślana, że nic się tutaj nie dzieje. Oczywiście ona jest na jedno ramię, no bo ja to tak przechowuję na wieszaku. Materiał jest jak milion dolarów, jest tutaj fajnie tak złapana, więc nam idealnie podkreśla talię, długość do obcasów. No to jest już taka sukienka bardziej do obcasów, nie powiedziałabym, że założyłabym do niej trampki, na pewno nie. Ale jak jest jakaś impreza, jakieś wesele, czy uroczystość wyjątkowa, to wiem, że zawsze po tą sukienkę mogę sięgnąć do szafy. Do tego wystarczy prosta fryzura, makijaż i obcasy i to wszystko. Nawet nie trzeba jakoś specjalnie używać biżuterii, bo ta sukienka sama w sobie, mimo że jest czarna, to naprawdę robi furorę. Sukienko dostaje zawsze mnóstwo pytań, Byłam na weselu jednym, drugim, to każdy się tą sukienką zachwycał i nikt nie zwrócił mi uwagi, że jestem na czarno, bo wiem, że niektóre osoby mają jakieś tam obiekcje. Widzicie, to są moje wszystkie zakupy. Dajcie koniecznie znać, co Wam się podobało najbardziej, co myślicie o tych moich łupach, czy coś oddać, czy coś zostawić, jak Wam się podoba ta sukienka, co myślicie o okularach, bo ja na przykład zawsze staram się kupować jakieś okulary lepsze na promocjach. Nigdy też nie kupiłam w regularnej cenie, zresztą wiecie, że ja bardzo lubię promocje. Bo jeżeli można coś kupić taniej, to czemu by z tego nie skorzystać? Wystarczy czasami tylko chwilę na to poczekać. Więc czekam na Wasze opinie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!